A iż w Rzeczypospolitej naszej jest różność niemała z strony wiary chrześcijańskiej, zabiegając temu, aby się z tej przyczyny między ludźmi rozruchy jakie szkodliwe nie wszczęły, którą po inszych królestwach jaśnie widzimy, obiecujemy to wspólnie, za nas i za potomki nasze, na wieczne czasy pod obowiązkiem przysięgi, pod wiarą, czcią i sumieniem naszym, iż którzy jesteśmy różni w wierze, pokój między sobą zachować, a dla różnej wiary i odmiany w kościelech krwie nie przelewać, ani się karać odsądzeniem majętności, na honorze, więzieniem i wygnaniem. I zwierzchności żadnej ani urzędowi do takowego postępku żadnym sposobem nie pomagać. I owszem, gdzieby ją kto przelewać chciał, z tego powodu zastawiać się o to wszyscy będziem powinni, choćby też za pretekstem dekretu albo za postępkiem jakim sądowym, kto to czynić chciał. A dla lepszej pewności tych wszystkich opisanych rzeczy przyłożyliśmy pieczęci swe do tego i rękoma własnymi podpisali. Dan w Warszawie na konwokacji generalnej Królestwa 28 stycznia roku pańskiego 1573.